Cześć! Dziś mam dla Was Morskie Głębiny od Zielonej Sowy. Jest to gra rodzinna dla 2 do 4 graczy, trwa około 10 do 20 minut i przeznaczona jest dla wszystkich w wieku od 4 lat w górę. Ta gra ma 3 warianty, podczas których będziemy zdobywać 3 różne odznaki. Ten wariant jest to wariant odkrywców, jest to wariant niesamowite obserwacje, w którym będziemy starali się jak najszybciej odnaleźć to, co jest na naszej planszy i na naszej karcie. Każdy ma 6 kart i znacznik gracza. Odwracamy planszetkę gracza i w kolejności od najmłodszego odwracamy kartę i kto pierwszy znajdzie to właśnie zwierzę na planszy, kładzie swój znacznik i krzyczy odkrycie. Jeżeli ma rację, zabiera taką kartę i kładzie ją przed sobą, to są jego punkty. Później w kolejce następny gracz odsłania kartę i wszyscy szukają tego oto zwierzęcia. Ktoś krzyknie odkrycie i takie zwierzę weźmie. Jeżeli danego zwierzęcia nie ma na naszej planszy, wtedy kładziemy taki znacznik na kartę i jeżeli mamy rację, taka karta z nami zostaje i są to nasze punkty. Jeżeli natomiast racji nie mamy, tak jak w tym przypadku, ponieważ ten żółw tutaj był, taka karta wypada z gry. Gra kończy się, kiedy wszystkie karty z tych stosów zostaną wykorzystane i osoba z największą ilością punktów wygrywa grę. W razie remisu bierzemy jedną kartę z kart nieużywanych do tej pory i pierwsza osoba, która znajdzie to zwierzę, wygrywa grę. I ta gra daje nam odznakę tego oto rekina. Drugi wariant gry to podwodny bingo. Te plansze na początku są odwrócone, także nie widzimy, co na nich się dzieje. Natomiast kiedy pierwszy gracz powie start, planszę odwracamy i staramy się znaleźć te oto zwierzęta na naszych planszetkach. Jeżeli znajdziemy wszystkie, tudzież jeżeli takiego zwierzęcia nie ma, kładziemy wtedy perełkę na danej karcie na środku. Kto pierwszy znajdzie wszystkie zwierzęta, krzyczy bingo! I wtedy czekamy na wszystkich innych graczy, którzy krzykną bingo. Osoba, która pierwsza krzyknęła, bierze jedną z tych kart i zatrzymuje ją dla siebie. To są punkty na koniec gry. Potem następna osoba, która krzyknęła bingo, bierze następną kartę i następna, i następna. Jeżeli natomiast krzyknęliśmy bingo, ale nie mieliśmy racji, okazało się, że jakieś zwierzę pominęliśmy, to nie możemy zabrać żadnej karty. W każdej rundzie dobieramy 5 nowych kart z talii i gra kończy się wtedy, kiedy nie możemy dobrać 5 kart. Wygrywa osoba z największą ilością punktów zsumowanych z kart, które wygrały w danych rundach. Zwycięzca tej gry otrzymuje odznakę tej oto ośmiornicy. Ostatni wariant to bardzo szybka gra na pamięć. Tasujemy 4 plansze, wybieramy z nich 3, kładziemy na środku stołu, czwarta plansza wraca do pudełka. Każdy gracz otrzymuje 3 karty.
które położone są awersem do dołu. Teraz jakiś gracz krzyknie start i na ten sygnał wszyscy podnoszą swoje karty i starają się zapamiętać, jakie zwierzęta na tych kartach występują. Pierwsza osoba, która je zapamięta, krzyczy stop i wszyscy karty odkładają na dół. W tym momencie odwracamy tę planszetkę i staramy się przypomnieć sobie, jakie zwierzęta mamy na naszych kartach i położyć na nie perełki. Jeżeli wiemy, że takie zwierzę na tej planszetce nie występuje, kładziemy wtedy perełkę na stosie naszych kart. Za każde zwierzę, które odgadliśmy prawidłowo, dostajemy perły. Zatem jeżeli zgadłabym 3 zwierzątka, dostałabym 3 perły i to są moje punkty na koniec gry. Gra toczy się przez 3 rundy. Grę wygrywa osoba z największą ilością punktów i dostaje tę oto odznakę żółwia. Możemy tę grę troszeczkę utrudnić, jeżeli gramy w dwie lub trzy osoby. W kolejnych rundach możemy mieć 4 i 5 kart do zapamiętania, żeby to było troszkę trudniejsze. I to by było na tyle. To przepiękne morskie głębiny od Zielonej Sowy, a ja mam dla Was konkurs, jak zwykle banalnie prosty. Do wygrania są 3 kopie Morskich Głębin, a pytanie brzmi, jeżeli bylibyście podwodnym stworzeniem, którym chcielibyście być i dlaczego? Powodzenia!